Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Lecę właśnie na trening. Dzisiaj bijemy rekordy, więc wybacz technikę, bijemy rekordy. Dzień dobry i witam już w domu. Wybacz, że w szlafroku, natomiast lubię spędzać czas w szlafroku w domu, natomiast nie chodzę w nim nigdzie, żeby była jasność. Ale dzisiaj mamy bardzo ciekawy temat, który też chcę Cię zachęcić do pewnego sposobu myślenia. Takiego sposobu myślenia, który dla mnie jest czymś mega turboważnym. O co chodzi? O to chodzi, żeby optymalizować to, co się dzieje w naszym życiu pod naukę. I teraz pokażę na przykładzie, później powiem, o co chodzi. Przez długi czas w ostatnich miesiącach, latach skupiałem się na budowaniu firmy. I to było coś, co było pewnym procesem. I teraz, gdy raz budujemy firmę, mniej więcej znamy ten sam proces. Jak budujemy drugą, trzecią, za dużo się nie zmienia. I to mówię, nie chodzi mi o kwestię związaną z tym, czym się ta firma zajmuje, ale proces budowania firmy. Tak samo jak budowaliśmy Transparent World, czy Mazuko, czy Chmurowisko, czy Mazuko Finance, to te wszystkie rzeczy są bardzo podobne. Ale teraz stała się rzecz taka nowa, czyli zaczęliśmy sporo robić w kwestiach inwestycyjnych. Żeby Ci wyjaśnić, otworzyliśmy ostatnio z Mariuszem Hojdą spółkę Cool Guys Capital, którą w tej chwili widać tutaj zaznaczoną. I ważne jest to, że to jest bardzo duże wyzwanie, ponieważ do tej pory mniej więcej wiedziałem, jak zrobić, żeby pieniądze własne zarobić w firmie i co zrobić, żeby te pieniądze w jakiś sposób w tej firmie krążyły. Tudzież inwestycje, wypłaty i tak dalej. Natomiast Cool Guys Capital jest dla nas dużym wyzwaniem, ponieważ w pierwszej fazie inwestujemy własnymi pieniędzmi, a potem chcemy brać pieniądze z rynku. Natomiast nie umiemy brać pieniędzy z rynku, nigdy się tego nie nauczyliśmy. Nie wiemy, jak konstruować spółki. Natomiast do tego za chwileczkę dojdziemy, bo tego wszystkiego się powoli uczę. Z drugiej strony, w tej chwili w spółce Transparent World planujemy wypuścić aplikację Darek, którą budowaliśmy do zewnętrznej spółki, ale przygotować się na takie standardowe, startupowe rundy inwestycyjne, czyli znowu coś, czego nigdy w życiu nie robiłem. Nigdy nie przygotowałem spółki w taki sposób, gdzie będą zapraszani inni inwestorzy do zainwestowania w rundy finansowe Nie robiliśmy tego. Z trzeciej strony tworzymy też taki nowy biznes w ramach Transparent World, który polega na tym, że będzie można swoją firmę sprzedać albo kupić przez nas portal. Jak się okazuje, jest bardzo, bardzo dużo tutaj elementów ruchomych na zasadzie umowy, gdzie rezerwujemy prawo do sprzedaży, umowy rezerwujemy do kupna, umowy dla scoutów, którzy będą pozycjonowani. Dużo takich dziwnych rzeczy. I teraz dla mnie jest to mega turbo ciekawy element. Szukam większość dnia firm prawniczych. Właśnie dzisiaj mój znajomy polecił taką firmę jak Lawmore, która zajmuje się kwestiami pomocy budowy umów. Dzwonię do tych ludzi, umawiam się, plus jeszcze z innymi firmami się kontaktowałem. To jest mega interesujące wyzwanie. I to jest taka rzecz, którą bardzo zachęcam. Ja w tej chwili, gdy tak sobie patrzę na to z perspektywy Mirka, który jeszcze parę lat temu pracował na etacie, zakłada firmy, to ten świat, o którym teraz mówię, jest dla mnie całkowicie nieznany. I tak czuję się zagubiony. Ale patrząc na swoje doświadczenie wstecz, to zagubienie jest właśnie tym, czego potrzebujemy. My potrzebujemy działać w środowiskach, gdzie czujemy się zagubieni, bo wtedy nasza krzywa nauki jest największa. I teraz, gdy fokusujemy się w tym temacie, jest nam o wiele łatwiej i szybciej się uczyć, zdobywać nowe umiejętności, doświadczenie, gdy pewnych rzeczy nie rozumiemy. Ten sam początek, wzrost jest ekstremalnie wartościowy i teraz to, co jest ważne, w naszym świecie jest coraz większa rola generalistów, czyli osób, które są w stanie rozumieć wiele różnego rodzaju pojęć i zagadnień. I teraz te osoby, które to potrafią robić, są w stanie brać do pomocy specjalistów w pewnych tematach, ale realizować coraz to większe i ciekawsze projekty. I teraz im bardziej potrafimy do swojego świata, naszego zainteresowania i zrozumienia dodawać nowe rzeczy z różnych dziedzin świata, marketing, sprzedaż, produkcja, robotyka, AI, blockchain, umowy, tym naszym mózgu robią się nowe połączenia i patrzymy na świat z troszeczkę innej perspektywy niż do tej pory. I to jest ta perspektywa, która pozwala po pierwsze osiągać wielkie rezultaty w firmach, bo to, co zauważyłem, to w firmach nie osiągają wielkich sukcesów specjaliści, ale osoby, które są specjalistami posiadającymi też troszeczkę wiedzy prezentacyjnej, trochę wiedzy marketingowej, trochę sprzedażowej, które potrafią wziąć swoją ideę i sprzedać odpowiednim osobom, które potrafią motywować cały zespół, żeby pracował nad tym projektem, które potrafią nakłonić, wynegocjować coś, czyli dużo różnego rodzaju umiejętności. I tak samo jeżeli chodzi o kwestię biznesową, jeżeli mamy spojrzenie na finanse, na sprzedaż, marketing, wiemy, jak działają modele finansowe, wiemy, jak działają procesy myślowe ludzi i tak dalej, jest nam o wiele łatwiej wtapiać się w ten świat biznesu, inwestowania i w nim działać. Więc to, do czego Ci życzę, jeżeli w tej chwili jesteś w świecie, który jest związany tylko z jedną dziedziną, popróbuj, po prostu popróbuj robić różne rzeczy w innych dziedzinach. Jeżeli do tej pory na przykład byłeś programistą, spróbuj pomyśleć nad tym, jak możesz zrobić deale z firmami, żeby wykorzystały to, co do tej pory budujesz. Jeżeli jesteś marketerem, może spróbuj zbudować produkt. Jeżeli jesteś sprzedawcą, może spróbuj po raz pierwszy zatrudnić ludzi, którzy ci pomogą w tym procesie. Dużo takich małych rzeczy, które po prostu mogą ci bardzo pomóc w tym, żeby w przyszłości było ci łatwiej. I właśnie moim zdaniem w tym naszym całym życiu i świecie polega na tym, żeby właśnie tą wiedzę i to doświadczenie budować i potem wykorzystywać ją do dobrych celów. A bez tej wiedzy, bez doświadczenia ciężko jest nam akumulować kapitał, budować znajomości, żeby robić jeszcze większe i ważniejsze rzeczy w naszych życiach. Tego Ci życzę. Daj znać w komentarzu, co dobrego u Ciebie i proszę napisz, co chcesz zobaczyć w przyszłych odcinkach. Będę bardzo wdzięczny. Dziękuję i do zobaczenia jutro. Pa!